Cześć, tutaj Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. W tej lekcji pokażę Ci tak zwany akord Hendrixa. Jak go wykorzystać, żeby grać um, ciekawe i brzmiące takie bluesowe riffy. I sam akord wygląda i brzmi w ten sposób. Nazwalibyśmy go E siedem ze zwiększoną noną, albo właśnie akord Hendrixa, z tego powodu, że oczywiście Hendrix go wykorzystywał, zaraz pokażę jak. Ale to, co tutaj gramy, to drugi palec, próg siódmy struny piątej, dźwięk E, pierwszy palec, próg szósty struny czwartej, trzeci palec, próg siódmy struny trzeciej i czwarty palec, próg ósmy struny drugiej. Więc to jest sam akord, sam chwyt, ale to, co Hendrix bardzo często wykorzystywał, to było to, że zanim go zagrał, uderzał pustą strunę E. Ponieważ to jest akord E, E siedem ze zwiększoną noną, no to ten dźwięk E, ta pusta struna jak najbardziej pasuje. Tutaj zresztą też mam dźwięk E, więc możemy zagrać najpierw tą pustą strunę E i później dopiero akord. I to, co możesz z tym zrobić, żeby grać jakieś ciekawe riffy na bazie, czy z wykorzystaniem tego akordu, i tak też Hendrix właśnie często robił, robisz jakiś, czy grasz jakiś riff na bazie pentatoniki E moll czy skali E bluesowej i wrzucasz do tego właśnie ten akord, najpierw pusta struna, później pozostała część akordu. Czyli na przykład może to być taki prosty riff. Albo na przykład możesz zagrać, powiedzmy, coś takiego. I oczywiście tego typu riffów możesz tworzyć nieskończoność. Po prostu znajdujesz dźwięki pentatoniki, powinno się widzieć tutaj na całym gryfie. Jeśli tego jeszcze nie umiesz, to poniżej w opisie jest link do e, takiego, takiej ściągi z pięcioma superpozycjami czy pięcioma schematami pentatoniki. One pozwolą Ci właśnie widzieć pentatonikę na całym gryfie, więc skorzystaj z tego bezpłatnego poradnika, jeśli jeszcze tego nie masz opanowanego. No i po prostu na bazie tych dźwięków powinieneś umieć je zagrać na całym gryfie. Tworzysz sobie jakieś, jakieś riffy i wrzucasz to wszystko, ten akord, i to daje w sumie razem ładny akompaniament. I to tyle w tej lekcji, pobaw się tym. Daj też łapkę w górę, jeśli się podobało, tym bardziej, jak pewnie słyszysz, jestem przeziębiony, ledwo szczerze mówiąc tutaj siedzę, więc tym bardziej będzie mi miło, jak docenisz łapką w górę. Napisz komentarz, jeśli masz jakieś pytania lub chciałbyś napisać, jak Ci się to gra. No i także tutaj gdzieś, aby subskrybować kanał na YouTubie. Ja się oczywiście nazywam Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Jeszcze raz odsyłam do tego poradnika z pięcioma schematami pentatoniki na gryfie. Jeśli nie jesteś w stanie zagrać na przykład pentatoniki E moll po prostu wszędzie na gryfie i na tej bazie budować riffy, no to musisz się nauczyć tych pięciu schematów. Poradnik jest gdzieś poniżej w opisie i także gdzieś tutaj na ekranie powinien się zaraz wyświetlić. Więc dziękuję jeszcze raz, do usłyszenia, zostaw łapkę w górę, komentarz i oczywiście poleć znajomym. Trzymaj się, cześć.